Siemanko, witam Was Jacenty. Dzisiaj co ciekawego? Robimy szaszłyka, ale takiego troszeczkę innego, takiego w stylu greckim, czyli souvlaki. Na czym to polega? No to zaraz zobaczycie. Przygotowany tutaj mam karczek, około kilograma, pół kilograma schabu, też tak mniej więcej. Trzeba to fajnie rozbić, bardzo cienko, gdyż to mięsko będziemy przekładać sobie partiami. Karczek, schab, karczek, schab i tak dalej, i tak dalej. Musi to być porozbijane naprawdę cieniutko. Do tego mamy tutaj folię spożywczą, żeby nam tutaj nic nie pryskało. Tutaj mam taką, no, produkty do marynaty. Jest tutaj na tą bazę mięsa, którą tutaj mamy, to mam tak łyżeczkę taką czubatą czosnku granulowanego, czubatą łyżkę papryki wędzonej, taką 1/3 łyżeczki chili, płatków chili i dwie czubate łyżki ziół prowansalskich. Będziemy te zioła rozprowadzać w oleju. Ja tutaj mam olej rzepakowy, ale ja sobie robię taki olej rzepakowy na moje potrzeby, ziołowy. Dodaję też taką dużą łychę swojskiej musztardy. Wszystko fajnie rozprowadzamy w tym oleju i będziemy rozklepywać te nasze mięska i będziemy sobie je dobrze, tak dość suto smarować, traktować tą naszą marynatą. Zaczynamy od rozklepywania karczku, schabu. Mamy piękne tutaj już płaty rozklepanego mięsa. I teraz tak, wlewamy olej, tak gdzieś około 100 ml. Ja mam już taką złotą recepturę na sól do mięsa. Daję 14 gram soli na kilogram mięsa, także sobie możecie przeliczyć to na własne potrzeby. I dajemy te nasze przyprawy, o których już wspominałem, które Wam już opisałem, ile. I daję taką dużą łychę swojskiej musztardy. Możecie sobie wziąć pędzelek. Ja biorę łyżkę. Daję nie za wiele tych naszych przypraw, ale staram się to dokładnie rozprowadzić. Dajemy pierwszą warstwę karczku. I teraz tak, cała ta nasza operacja z kształtowaniem tego suflaka będzie polegała na tym, że będziemy wypełniać ten plastikowy pojemnik w taki szczelny sposób. Czyli dajemy na dół karczek, Teraz jedziemy sobie z naszym schabem. Dajemy troszeczkę tego oleju. Dobrze to rozsmarowywujemy. Ta nasza zaprawa, ona jest dość słona. I ten olej musi być cieniutko rozprowadzony, ale dokładnie. Tak. I teraz tak się starajcie, żeby to się ułożyło nam w taki prostokąt właśnie, jak mamy kształt naszego pojemnika. I zobaczycie jutro, jak to mięsko sobie odpocznie całą noc w lodówce, jak ono się pięknie zwiąże ze sobą, każdy ten kawałek to będzie jedna całość i zobaczycie, jak sobie to nabijam na nasze szpikulce. Mięsko już nam fajnie się zamarynowało w lodówce przez noc. Zanim będziemy go przygotowywać na naszego szaszłyka, to zrobimy sobie dodatki. A zaczniemy sobie od sosu tzatziki, który będziemy robić na bazie jogurtu greckiego. Taki czosnkowy, aromatyczny sos, którego nie może brakować do greckiego szaszłyka typu suflak. Także od czego zaczynamy? Bazą będzie, tak jak mówiłem, jogurt, 400 ml gęstego jogurtu greckiego. Dajemy sobie od razu tutaj do naszej szklanej miski. Do tego dajemy dwa ząbki czosnku. Można wyciskać, nie trzeba przecierać, można wyciskać po prostu przez praskę. Do tego jogurtu potrzebny nam będzie jeszcze ogórek. Ogórek pozbawiony gniazd nasiennych. I teraz tak, przemieszajcie sobie to. Tutaj mam takie około 10 deko cheddaru. Rewelacyjny ser właśnie do tzatziki, startego też na grubych oczkach. I teraz troszeczkę soli, troszeczkę pieprzu, kopereczek drobno posiekać. Ała! A, żartowałem. <laughs> Zobaczcie, tak wygląda nasz sos tzatziki. Odstawiamy go do lodówki. Przygotujemy sobie sałatkę. Prostą, taką no, najzwyklejszą sałatkę typu greckiego, można powiedzieć. Zrobię ją z sałaty rzymskiej. Nie będziemy kroić, tylko będziemy ją rwać. Pomidorki też umyte. Pomidorki kroję na takie, jak widzicie, takie ćwiartki. My dajemy sobie sok z limonki. Dajemy sobie tutaj nasz olej z przyprawami. Tak. On już jest fajnie zaaromatyzowany. Tutaj zostały nam dwa ząbki czosnku.
Trochę pieprzu. My dajemy nasz ocet balsamiczny, który już się charakteryzuje tym, że jest lekko słodkawy. Przerzucamy sobie do tej naszej miski docelowej. Dajemy troszeczkę naszego octu balsamicznego. No i moi drodzy parafianie, zobaczcie, co nam tu z tego wyszło. To jest nasze mięsko. Przejechać nożem wzdłuż ścianki. I zobaczcie, mamy kształt prostokąta. Już fajnie, już jest to praktycznie uformowane to mięsko. I teraz będziemy go kroić w taki sposób, żeby nabić na nasz ten szpikulec szaszłykowy taki dosłownie pasek z 20 cm. I robimy sobie pasek taki około 2,5 cm. Teraz zobaczcie, ten suflak, ten nasz szaszłyk ma taki przekrój. Przebijamy sobie. Tak. On nam wyjdzie trochę niżej, trochę wyżej, tym się nie przejmujcie. To jest tak jak z przewiertami horyzontalnymi. <laughs> Do sąsiada chcieli poprowadzić wodę właśnie w sposób taki najmniej inwazyjny, żeby mu nie zniszczyć zagospodarowanej działki. No i głowica wyszła u drugiego sąsiada. No ktoś tam <laughs> czegoś się nie dopatrzył. Tu jest 100% mięcha. 100% mięcha, które jest aromatyczne, nie będzie suche przede wszystkim. Dobrze to fajnie wygładźcie. No i zobaczcie, jaka armada. Patrzcie się. Wygląda to bomba, nie? Ognisko jak ta lala. O, mamy tu już nasze mięcho przygotowane. Te klocki przekładamy sobie na boki. Tak. I szaszłyczki. Nasze souvlaki. Zobaczcie, jakie mięsko. Pięknie zrumienione. Gwarantuję Wam, że w środku soczyste. Zostawiamy sobie je. Kochani, a teraz punkt kulminacyjny. Degustacja jak zwykle. O, jakieś... Zobaczcie sobie, jak to pięknie wygląda. Ściągamy sobie jeden taki kęs. Ach, kurczę. Już widać, że to jest eleganckie. Damy sobie troszeczkę tzatziki, troszeczkę sałatki. Taką skipkę. Kosztujemy.
Pycha. Doprawione idealnie. Czuć te przyprawy, które dawaliśmy do tego mięsa, ale przede wszystkim to mięso jest soczyste, nie jest wysuszone, ale to też dlatego, że te pierony wiedzą, jak przyrządzać takie mięska. Rewelka. No i oczywiście jakaś witaminka.
A ty lubisz witaminki, Jacenty?
Zależy w jakiej postaci, ale te są całkiem, całkiem, całkiem. Do tego łyczek czoi. Czuję się jak nad Morzem Śródziemnym. To jest po prostu, chociaż czoja to z Morzem Śródziemnym mam mało co wspólnego. Pychota. Siemanko, serwusik. Do następnego razu. Pa!